Dobry wieczór, Monika Sawka, jest piątek, 16 sierpnia, 19:30. Zaczynamy od deklaracji premiera w sprawie Igrzysk Olimpijskich w Polsce. Jest decyzja, są komentarze. Życie pokaże, czy jest to realny cel, mówi Donald Tusk i przekonuje, będziemy to traktowali poważnie. To ma być plan na rok 2040 lub 2044. Opozycja koncepcji nie krytykuje, bo dokładnie rok temu taką samą ogłosił ówczesny minister sportu i turystyki. Taki pomysł według szefa rządu wymaga jednak przejrzystości wydatków na sport. O kosztach i rozliczeniach, także tych politycznych, po igrzyskach w Paryżu Bartosz Filipowicz. Jest zielone światło w sprawie polskiego kandydata na komisarza Unii Europejskiej. Prezydent Andrzej Duda zgodził się na propozycję premiera, czyli Piotra Serafina. Szef stałego przedstawicielstwa Polski przy Unii od wielu lat współpracuje z Donaldem Tuskiem. Był szefem jego gabinetu, gdy ten był przewodniczącym Rady Europejskiej. Tak dziś rano o rozmowie z prezydentem mówił szef rządu. Sensacyjne doniesienia w sprawie zniszczenia Nord Stream na dnie Bałtyku we wrześniu 2022 roku. Niemcy wydały europejski nakaz aresztowania ukraińskiego instruktora nurkowania. To on miał stać za atakiem. Według śledczych w ostatnim czasie mieszkał w Polsce. Sabotażyści mieli wyczarterować jacht, a następnie podłożyć bomby. W sprawie pojawiają się też polskie wątki. Wojciech Tymiński. Poczta Polska na krawędzi. Premier Donald Tusk mówi o potężnych stratach. Tylko w pierwszym półroczu 300 milionów złotych i obwinia poprzedników. Nowy prezes państwowego giganta przedstawia plan transformacji spółki, a w nim redukcja etatów. Za kilka tygodni ruszy program dobrowolnych odejść z firmy, który ma objąć około 9 tysięcy pracowników. Michał Niewodowski. Fala upałów na południu Europy. Termometry pokazują nawet 40 stopni. Najgorzej jest we Włoszech, Hiszpanii i Grecji, która walczy z pożarami. W Polsce też alerty drugiego stopnia przed wysoką temperaturą. W ubiegłym roku z powodu upałów zmarło ponad 47 tysięcy mieszkańców Europy. Maciej Gąsiorowski.